Co to jest parkrun? Odpowiedź jest jedna. To bieg na dystansie pięciu kilometrów z pomiarem czasu, organizowany w sobotę co tydzień przez cały rok, a odbywa się na Cytadeli.
Zwykle spodziewamy się stu, stu kilkunastu y, zawodników i oni zwykle w tej liczbie y, tutaj przychodzą do nas i, i są z nami i, i biegną z nami. Natomiast y, rekord, z tego co pamiętam, to było, to było chyba około czterysta osób. Mm, trudno mi w tej chwili sobie przypomnieć, kiedy to dokładnie było, ale to, to, to był jakiś bieg dla kogoś, to był jakiś bieg taki tutaj charytatywny. Tak, o, litr paliwa zamiast piwa, coś takiego było, to kolega mi tutaj podpowiada, piąty październik dwa tysiące trzynastego i wtedy yy, było tutaj tylu zawodników, że nie starczyło dla wszystkich numerków.
Uczestnictwo jest bezpłatne. A czy może pobiec każdy?
W biegu może wziąć udział każdy. Yy, warunkiem jest, żeby się wcześniej, że tak powiem, zarejestrował na naszej stronie parkrun kropka p l. Yy, bo potem po przybiegnięciu na mecie jest skanowany i, i wieczorem może sobie swój wynik zobaczyć w komputerze.
Jestem pierwszy raz, w ogóle jestem pierwszy raz na biegu takim, no, współbiegu z ludźmi, bo tak to sobie zawsze wieczorami o godzinie dwudziestej trzeciej biegam króciutko. I przez przypadek się dowiedziałem, że coś takiego jest i postanowiłem, że dzisiaj przyjdę i pobiegnę. Po prostu. Bez jakichś tam innych motywacji.
Co jest ważne, o czym zawodnik musi pamiętać, biorąc udział w biegu?
To jest ten, ten kod, który się drukuje przy rejestracji i to jest, i to jest tak naprawdę jedyna rzecz. Dodatkowym warunkiem, może o którym jeszcze nie wspomniałem, on nie jest wymagany od razu, to jest to, żeby yy, ten zawodnik dwa razy w roku tutaj pomógł, bo idea tego naszego parkrunu opiera się na wolontariacie. Wszyscy tutaj są dobrowolnie i ja parę razy tutaj sygnalizowałem zawodnikom, że jeżeli po prostu nie będą mi pomagać, to nie będzie biegów, tak? Bo y, zwykle są potrzebne do, do dobrej organizacji y, trzy cztery osoby. Y, I dzisiaj tutaj sobie też za chwilę dwóch mi się, dwie osoby mi się zgłoszą i, i będą mi pomagały. Ja zawsze mierzę czas, jedna osoba rozdaje y, te tokeny, które y, wskazują, na którym miejscu przybiegł zawodnik, i trzecia osoba ich skanuje, ja to potem zabieram i wgrywam do komputera.
Co ważne, każdy z uczestników biegnie we własnym tempie, bo w ramach idei Parkrun wszyscy biegną dla własnej satysfakcji.
A czym dla samych biegaczy jest Parkrun?
Powiem tak trochę dwuznacznie, parkrun jest jak żona, do której zawsze, nieważne w ilu biegach biegnę i gdzie biegnę, zawsze z wiernością wracam. Parkrun jest moim ogniem, moją pasją, napędza mnie, powoduje, że ta moja pasja biegania rozwija się z każdym miesiącem. Tak jak zacząłem biegać, nigdy nie sądziłem, że będę biegał dłużej niż, niż biegam faktycznie, ale to tylko i wyłącznie dzięki parkrunowi, bo przychodzenie tutaj co tydzień motywuje do tego, że trzeba wstać, trzeba się zerwać o godzinie siódmej, czasami szóstej, w tak nieludzkiej porze w sobotę rano. Przecież to jest zboczenie zawodowe, ktoś by pomyślał, a jednak przychodzimy żeby tutaj, żeby tą naszą pasję realizować.
Czy myślę, że parkrun jest świetnym rozpoczęciem weekendu. A dlaczego? Nie wiem, no tak wiadomo, można długo poleżeć, ale też można się trochę poruszać, nabrać takiego zapału pozytywnej energii na, na cały dzień, który nadchodzi.
Dla mnie jest fajną imprezą, fajną zabawą i przede wszystkim daje mi regularność w bieganiu, bo to jest dla mnie najważniejsze. Nie biegałem wcześniej i brakowało mi regularności, a tak czuję się zmobilizowany, żeby wstać tutaj, a poza tym jest fajna ekipa, w związku z tym no, mobilizacja jest automatyczna, że tak powiem.
Jak zawsze start o godzinie dziewiątej.
To jest pierwszy raz ręka do góry. I brawa dla tych osób. Zobaczcie, że nawet mamy telewizję. Yy, dziękuję naszym sponsorom, dziękuję naszym wolontariuszom. Yy, wziętym, że tak powiem, z łapanki. Trzy, dwa, jeden, start! I poszły konie po betonie.
Życzymy wytrwałości, satysfakcji i radości z samego biegania.
Dawaj, dawaj, musisz dzisiaj wygrać.